Witaj w kolejnym odcinku. Jeśli tylko masz ochotę, możesz zasubskrybować mój kanał po większą ilość treści, będzie mi bardzo miło. A dzisiaj spokojna niedziela w naszym wydaniu. Zazwyczaj niedzielę zaczynamy od spaceru z pieskami i dzięki temu mamy okazję podziwiać piękne okoliczności przyrody. No, te sarenki biegnące przez pola były po prostu nieziemsko urocze, a tu mamy nasze psy, które cieszą się z tego spaceru, bo jak widzicie, mogą biegać bez smyczy, czyli na wolności. Tutaj mamy kwitnący rzepak, tak, jest koniec prawie listopada, a jeszcze takie piękne obrazki możemy spotkać. Uwielbiamy tą drogę z tego względu, że właśnie nasze psy mogą biegać luzem, możemy sobie spokojnie przespacerować. No i ta ścieżka zajmuje nam około przejście jej około 10 kilometrów, ale jest co podziwiać. Jak widzicie, są i ptaki, i jeziora, i pola. No każdy coś dla siebie by znalazł w tym miejscu. Coś, co by go zachwyciło i skłoniło do tego, żeby ponownie wyruszyć w przyszłym tygodniu na taki spacerek. Jak widzicie, no jesień pomału chyli się ku końcowi. Teraz już mamy chłodniejsze dni, natomiast ta ostatnia niedziela była bardzo cieplutka. No i wykorzystaliśmy ten dzień jak się dało. Po takim dłuższym spacerku no przyszła kolej na kąpanie naszych psiaków. Widzicie, nie są zbyt szczęśliwe, ale dają się poddać temu rytuałowi. No i oczywiście niedzielny rosołek. I tu Was zaskoczę, skończył mi się makaron nitki, więc musiałam użyć tego, który zakupiliśmy we Włoszech na urlopie, więc dodatkowe wspomnienia. Tutaj mamy bawiące się psy. One uwielbiają takie harce, nawet kiedy są po takim 10-kilometrowym spacerku, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeszcze się pobawić. Jak widzicie, nie każdy buldog równy buldogowi. Nasze uwielbiają harce i długie spacery, więc każda rasa może czasem zaskoczyć. Tu wspomniany wcześniej włoski makaron, który dosyć długo musiał się ugotować, żeby był miękki.
Dwa psy w domu równa się wieczny bałagan, poprawianie wszystkich dywaników. Tutaj krótka przepierka po spacerku, bo jednak tym razem mocno się umorusały, dlatego i wymagały i kąpieli, i wyprania swoich rzeczy. Mała przekąska dla mnie, borówki w rewelacyjnej cenie, więc trzeba było skorzystać. A tutaj mamy wreszcie wypoczywające psy. Uroczy obrazek, tutaj Yoshi pokazuje, jak dba o swoją dziewczynę. No, słodziaki z nich. Makaron wymagał trochę czasu, żeby go ugotować, ale był rewelacyjny w smaku i naprawdę żałuję, że kupiłam tylko 3 paczki. A teraz poobiednia siesta przy serialu.
Wciąż nie prześladuję. Liczy się tylko ocalenie mojej siostry.
No taka typowa niedziela, jak się wyprało, to i trzeba popowieszać, poskładać. Na szczęście tego dnia pogoda dopisała, więc mogłam sobie pozwolić na to, żeby wywiesić pranie na balkonie. I z tego względu, że ja mam dużo słonka, w miarę fajnie to wyschło i mogłam po prostu sobie już pomału poskładać to, co wyschło i wywiesić nowe ubrania. Trzeba również sobie umilić niedzielę, czyli zapach waniliowej świeczki już w te chłodniejsze dni. No cóż, lepszego mogłoby nas spotkać. Do tego przepyszna kawa Inka, którą Wam bardzo polecam. To jest smak karmelowy, ale mi mocno przypomina orzeszki ziemne w zapachu, jak i delikatnie w smaku. I teraz pewnie większość z nas, będąc w kuchni, przygotowując jedną rzecz, już stara się wykonać następną, żeby później mieć trochę więcej spokoju, wypoczynku i cieszyć się tą zapaloną świeczką. Więc zabrałam się za opróżnianie zmywarki, w międzyczasie odstawianie garnków. Taki delikatny porządek.
To są plusy posiadania małej kuchni. Gdzie się nie obkręcisz, nie obrócisz, to praktycznie wszystko masz pod ręką. Oczywiście są też tego minusy, bo mieści się mniej garków, nie zawsze możemy mieć to, co byśmy chcieli, ale jednak nie wszystkie małe pomieszczenia mają tylko i wyłącznie minusy. Ja akurat nie mogę na swoją kuchnię narzekać, bo zmieścił się tam i stolik, i parę mebli, w których w miarę wszystko mieści się to, co jest mi potrzebne. I tak właśnie wygląda nasza niedziela w Niemczech. Kawa po południu, za moment zbliży się wieczór, no i będziemy sobie siedzieć może nawet przy kominku z herbatką i ciastkiem, więc fajnie stworzyć sobie taki wieczorny, ciepły, przyjemny klimat ze świecącymi listkami, bo za moment będziemy dekorować się na święta. Widzicie, dzień robi się coraz szybciej ciemny, więc no mało nam z niego zostaje, ale fajnie jest, że jest niedziela i można naprawdę nacieszyć się tymi krótkimi momentami, w których nie musimy iść do pracy. Herbatka przygotowana, ciasteczka są, jeszcze tylko wlać paliwo do kominka i można cieszyć się końcówką wieczoru. Mam nadzieję, że taka forma filmu również przypadła Wam do gustu. Dajcie znać w komentarzach, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał. Ja już pomału się z Wami żegnam. No i co? Do kolejnego filmu, do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pa!